Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Mamy obliczyć dane granice. I tutaj będziemy potrzebować mianownika. Zatem wymnożymy to sobie razy n plus 3 pod pierwiastkiem. I żeby nam wyszła różnica kwadratów, to plus pierwiastek z n przez n plus 3 plus pierwiastek z n, no bo to samo przez to samo daje nam jedynkę, a dzięki temu będziemy mieć lepszy zapis. Ok, czyli u góry robi nam się różnica kwadratów. To pierwsze całe i tutaj minus n pierwiastek z n do potęgi drugiej. Natomiast tutaj była jedynka, to dół przepisujemy. Ok. No to teraz tutaj z tego zostaje nam n plus 3, odjąć n i tutaj przepisujemy i u góry mamy trójkę. Limensa zapomniałam. Tu też. Ok, czyli tu jest ta trójka. Hop. I teraz musimy tutaj wyciągnąć pierwiastek z n. To wtedy mamy pierwiastek, to będzie 1 plus 3 przez n plus 1. U góry tego nie zrobiłam, bo tam go po prostu nie ma. Więc z góry, jak nam się to nie skróci, musimy tutaj też coś zrobić. Hop. Tutaj nawet nie trzeba tyle, co przed nawias. To będzie tak. Więc z tego jest 0. No to nawet nie ma sensu rozpisywać dołu, no bo byłoby 1 plus 1, ale jak góra się zeruje. To teraz podpunkt B działamy dokładnie tak samo. Robimy różnicę kwadratów.
Ok. Czyli z tego będziemy mieć po prostu 4n kwadrat plus 5n, ale tutaj minus 4n kwadrat. Dół przepisujemy. Zatem u góry nam zostaje po prostu 5n. No to tutaj musimy n wyciągać z dołu. I co my tu możemy zrobić? No musimy sobie n kwadrat wyciągnąć, bo pierwiastek z n kwadrat to n. Czyli mamy 4 minus 5 na n kwadrat na n, bo tam było 5n. Dobra. I teraz tak, z tego wyciągamy n-kę. I tutaj też jest ta n-ka, więc my musimy tą n-kę teraz wyciągnąć z całości. Zatem będziemy mieć pod pierwiastkiem 4 plus 5n i z tej dwójki plus 2. No to to nam się skraca. Z góry jest piątka. I teraz tutaj z tego będziemy mieć z pierwiastka z 4, no to będzie 2. Tutaj z tego jest 0, a to jest bez pierwiastka, czyli 2. No to mamy 5 czwartych, jedną całą i 1 czwartą. Tutaj Was nie zaskoczę, jak powiem, że robimy dokładnie to samo.
Dobra, czyli u góry leci różnica kwadratów. No to będziemy mieć n plus 2n, tam był pierwiastek z n, plus 3, a tutaj będzie minus n. I tutaj będziemy musieli wyciągać, no tu jest pierwiastek, czyli pierwiastek z n. Z tego mamy 1, tutaj musi być 2 przez pierwiastek z n. Pamiętajcie, że to jest pod kwadratem, plus 3n i z tego plus 1. To u góry nam się n-ki skrócą. Już nie chcę tego przepisywać, to będziemy widzieć. Czyli wyciągamy pierwiastek z n. Tu mamy 2 plus 3 przez pierwiastek z n. No dół do przepisania. To się skraca. Z tego mamy 2, 1, 1, czyli 2 na 2 to jest 1. Podpunkt D. Tutaj w sumie tą n-kę zostawimy, tylko wymnożymy z tym. Dobra. No to teraz tak, to mamy w kwadrat, no to będzie n plus 6. Odjąć, i tu uwaga, bo tutaj też była suma, czyli będzie n kwadrat i jeszcze minus 1. I teraz na dole będziemy wyciągać, bo to się skróci n-kę.
Znaczy, no możemy tutaj ten n kwadrat najpierw wyciągać, żebyście się nie pogubili. Czyli z pierwszego nawiasu mamy 1 plus 6n kwadrat. Tutaj też będziemy mieć 1 przez 1 na n kwadrat. To u góry zostaje nam 5 przez. I tutaj ta n kwadrat nam wychodzi. On nam się skróci z tą n-ką, więc zostają nam rzeczy, które mamy pod pierwiastkiem. Czyli z tego jest 0, tego jest 0, mamy pierwiastek z jedynki to jest 1. I kolejny pierwiastek z jedynki to jest 1. Tu już limensa nie możemy mieć, jak to napisałam w ten sposób. Czyli mamy 5 na 2, a to będzie 2 całe i 1 druga. Ok, to teraz tu. Tutaj właściwie nie musi być nawiasu. Ok, no to góra pozostaje taka sama. Będziemy mieć n plus n, n plus 4, a na dole pierwszy w kwadrat i drugi też. Limensa zapomniałam. Ok, no to teraz co my tutaj możemy zrobić? No to trzeba n kwadrat wyciągnąć, czyli będziemy mieć tutaj ta n z n się wymnażają, będzie 1, a tu jest 4n, czyli będzie plus 4 na n, a dół To jest n kwadrat minus n kwadrat minus 4n, czyli z dołu będzie 4n. Tutaj to się zaraz wyciągnie, będziemy wyznaczać n-ki. Z tej n-ki jest jedynka, a teraz spod pierwiastka, no to zostaje nam po prostu ten pierwiastek, bo to było przed pierwiastkiem. No a na dole zostaje po prostu minus 4n. N-ki się skracają i mamy 1. Tego pierwiastka to jest 0, czyli pierwiastek z jedynki to jest 1, a na dole nam zostało minus 4, czyli mamy minus 1 drugą i już widać koniec na szczęście tego zadania. I tutaj razy, co by tutaj to zrobić? No razy górę. U góry wlatuje nam różnica kwadratów. Zatem mamy 9n kwadrat minus 2n, ale to jest minus 9n kwadrat. Jeżeli chodzi o dół, no to zostawimy sobie go w postaci mnożenia. Tu jest nk, no to z tego możemy wyciągnąć n. Tylko że jak tu będzie nk, tu będzie n kwadrat, to nam się to w życiu nie powiąże z licznikiem, bo z licznika możemy wyciągnąć tylko nk. Z tego nk wyciągniemy, to spoko, z tego już nie. Wynik będzie 0, bo nam się tutaj to wyzeruje. Bo trzeba by było u góry robić pierwiastek z n, ale to Wam to dociągnę. Tutaj tą nk, czyli będzie 1 plus 5n minus 2 razy. I tu możemy zrobić tą n kwadrat. Będzie 9, odjąć 2n I tu mamy 3n. No tak jak mówiłam, to będzie te minus 2n. I z pierwszego możemy wyciągnąć pierwiastek z n, znaczy no musimy, bo w drugim tego nie obejdziemy. I wtedy z tego mamy pierwiastek z 1 plus 5n minus 2. To nam się ta n wyciągła, czyli to jest po prostu n na nie, pierwiastek 9 odjąć te 2n plus 3n. I u góry mamy do wyciągnięcia pierwiastek n. Nie, bo tu są dwa mnożenia. Jest pierwiastek z n i jest nk. Czyli my tutaj musimy robić górę n pierwiastek z n razy minus 2, żeby to się skróciło. Dało nam, czyli to musi być przez pierwiastek. No i to jest to, co mówiłam, że góra się zeruje. I tutaj mamy te n pierwiastek z n. No i co zostaje? 1 plus 5 na n, ale tu się zmieni, bo będzie 2 przez pierwiastek z n. I tu będzie kolejny nawias, będzie 9 minus 2n. I tutaj już tam było 3n, no to z tego wyszła ta n, no to będzie po prostu 3. Mamy. Czyli to już bez limensa. To nam się skraca. U góry jest 0. Z tego mamy jedynkę. Z tego będziemy mieć, bo to jest 0, czyli 9 odjąć 0 to jest wciąż 9. No to będzie trójka, ta trójka, tam było mnożenie, nie dodawanie.
No ale tak czy siak to będzie 0. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.